Hello, hi, good morning. Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym zapraszam Was do obejrzenia relacji z wypadu do miejscowości. No, zapomniałem. Miejscowość w każdym bądź razie położona jest parę kilometrów za Sochaczewem. Odbywa się tam jakiś pokaz związany ze średniowieczem. Co to dokładnie, nie wiem. Podobno ma być fajnie. Czy będzie fajnie? Ciężko, ciężko mi to powiedzieć. Jest to cykl spotkań, pokazów składający się z trzech części w trzech różnych miejscowościach. Na czym to się opiera? Naprawdę ciężko mi powiedzieć. Jeszcze oj, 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 ani razu nie byłem na takim festynie, krótko mówiąc. Jak będzie, zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Nie, no nie będziemy się... No tak, jestem w Sochaczewie po raz kolejny. Przy okazji zapraszam Was. Przy okazji zapraszam Was do obejrzenia relacji z wizyty w ruinach Zamku Książąt Mazowieckich, który znajduje się właśnie o, tu. A nie, prosto mi każe jechać. O, no to jedziemy prosto. Skąd? Oj, pani kochana. A ja mam gdzieś skręcić tutaj jakieś... Osada Puszczańska. O, tu. Ojej, jejku. W Osadzie Puszczańskiej to ma coś się dziać.
Coś tu się dzieje. Przybyłem na miejsce i co się okazuje? No coś się dzieje, jakieś pole namiotowe, że tak powiem. Średniowiecze, jakiegoś rycerza widzę tam w zbroi. Tam dalej plac zabaw. Zaraz obadamy, co jest na razie.
Zwróćcie uwagę, za bardziej wątpliwi, uzbrojenie się troszeczkę bardziej różni, tak? Ja mam na sobie pełną zbroję płytową, tak? Na taką zbroję nie mógł sobie każdy pozwolić.
Dawać krzesło, trochę rozruszamy ten pojedynek! 10 zł dla tego w niebieskim! Dychę dla tego w niebieskim! Niebieski! Niebieski!
Tak, kto wygrał? Kto wygrał?
Niebieski! Niebieski!
Niebieski to na pewno! To walka w średniowieczu naprawdę. Nie jak na filmach, tylko zaczynajcie. Jak widzicie Państwo, wszystkie chwyty dozwolone. No i już, rycerz został powalony, więc praktycznie przegrał. Chyba bardziej się podobało, co? Na sam koniec będziemy walczyć grupowo, także jeszcze będzie trochę emocji.
Teraz czas na odrobinę czarnej magii. Czas na odrobinę tutaj naszych magicznych sztuczek. Pokażemy czemu, mimo tego, że oni są fajni, tak w ogóle fajnie walczą, czemu to my jesteśmy fajniejsi, bo z tego, co my tutaj mamy, a właściwie ich tutaj dalekie, dalekie, dalekie myśli rozwojowe są używane do dzisiaj.
Teraz, proszę Państwa, zapraszamy Was na jedyny w swoim rodzaju unikatowy pokaz czarnoprochowy, pokaz czarnej magii. Ja bym tylko poprosił panów rycerzy o załączenie muzyczki prochu. Prosimy o zwracanie uwagi. Jak możecie zobaczyć, nie było to efektowne. Trochę zapachu zgniłych jaj, trochę dymu. Niemniej jednak, jeżeli taką oto substancję włożymy do armaty, mamy dużo fajniejsze efekty. Oto właśnie nam tutaj. Uwaga! Powiedziałbym, moi drodzy, że w skali 1 do 10 to było takie 1,5. No ale będzie coraz głośniej. To możemy wam na pewno obiecać. Skoro nie ma samochodu. Uwaga, będzie głośno! Już lepiej, już lepiej. Moi drodzy, brawo dla naszych strzelców. Oni za kilka lat już... Dwa. I będzie głośno. A, nie przesadnie, ale głośno! Będzie radośnie!
Jak widać, na pokaz przyjechały ludziska również. Jakaś grupka motocyklistów. Pokaz jeszcze trwa, ja niestety muszę spadać. Narobili trochę huku, ponaparzali się trochę tymi mieczami. Jest to dosyć fajna, powiedzmy, cykl spotkań organizowany, o matko, organizowany, jak się okazuje, przez tutaj powiat sochaczewski, który zaprosił tutaj grupę rekonstrukcyjną, żeby przybliżyć korzenie średniowiecza powiatu sochaczewskiego. Następna impreza będzie w Młodzieszynie. Siema. Postaram się tam pojechać, wygospodarować trochę czasu, tylko nawet nie wiem, kiedy jeszcze ta impreza ma być.
I coś innego może będzie, no zobaczymy. Ale w sumie fajnie, miło, przyjemne, organizowane tutaj w takim zajeździe, można powiedzieć, pod wiatą. Także warto sobie zrobić taki przerywnik podczas jazdy motocyklem w różnych miejscach kraju. No z uwagi na to, że poznajemy troszeczkę historię naszego kraju, gdzie ta historia nasza jest jednak zawiła, no co tu dużo mówić. Zawsze jakieś inne państwa mieli chrapkę na te nasze ziemię. Jak przyjedziecie do Sochaczewa, obejrzeć sobie, obczaić kilka rzeczy. Pamiętajcie, że tutaj po prawej stronie jest taki ryneczek. O, coś się będzie działo. Gdzie można sobie postawić moto, zjeść jakieś lody. O, coś się będzie działo. Co, sok? Sok z gumi jagód? Co on kombinują? I z krzaków wyłania się lamparcica czarna puma. Czy wygląda na dragstara, a pierdzi jak WSK stara. <laughs> No dobra, niech się bawi człowiek. Nie, król szos, kurna. Kazachstański. Pan i władca. Szeryf.
Dzięki.
Bomba! Dziękuję wszystkim za poświęcony czas na oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, polubienia. Zawsze to inaczej na człowieka działa. Zapraszam na kolejne filmiki, relacje, które postaram się jakoś nakręcić z moich podróży małych i dużych. Oła. Ale mnie rozproszyła. Tych relacji, tak.